Pan Nike, przepraszam, nie chcieliśmy zniszczyć reputacji pani agencji. Chciałam tylko zamienić słowo z panem Nike. On już tu nie pracuje. Jest tak, jak pani chciała. Chciałam tylko coś powiedzieć. Śmiało. To prywatna sprawa. Śmiało. Słuchajcie, pani Geiger chce coś powiedzieć. Wiem, że nie napisał pan tego artykułu wyłącznie z dziennikarskich pobudek. Będąc wczoraj w biurze, zabrał pan coś z pudełka oczyszczenia. Nieprawda. Co to za bzdury? Klienci symbolicznie rozstają się z przedmiotem, który przypomina im o nieudanym związku. Niestety pan Nike zabrał z pudełka przedmiot pozostawiony przez jego byłą dziewczynę. Zabawkowe auto. Zabawkowe mm. auto? To moje auto! Dietę z lat 70. Nie zostawię go na jakimś ezoterycznym wysypisku. Zakładam, że wini pan moją agencję za swoje rozstanie. Było dobrze, dopóki Santie nie zaczęła rozmawiać z panią. Mam nadzieję, że rozumie pan prawdziwy powód swojego rozstania. Ze swojej strony oferuję wsparcie w żałobie po zakończeniu związku. Dziękuję. Dziękuję. Bardzo proszę. Do widzenia.